Witajcie kochani, z okazji pierwszego dnia wiosny chciałbym wam pokazać mój ogród, jednak będę to robił bardzo szybko ze względu na to, że jak zwykle pada, już tak się dzieje od 4 tygodni. Zobaczcie, jaka u nas piękna, piękna wiosenna pogoda. W tej chwili temperatura jest w granicach 10 stopni. Zobaczcie, jaka mrzawka. I tak to wygląda. O! Nawet w taką mrzawkę pchełka wyszła na dwór. Cud nad cudami. Bałagan na ogrodzie. Nie mam kiedy sprzątnąć, nie mam kiedy to popodcinać. Ale zaczynajmy. To są hiacynty. Ten pierwszy hiacynt tutaj, który już tak pomalutku, pomalutku zanika, muszę go obciąć. To jest ten hiacynt, który został uratowany z ulicy. Pięknie się prezentuje. A te hiacynty pozostałe zostały kupione, te, które kwitną w tej chwili, bo tam pomiędzy nimi są jeszcze starsze. To są hiacynty zakupione w świetnym, naprawdę świetnym sklepie ogrodniczym, który jest na uboczu Waterford. Trzeba do niego tam pieszo dojść, jeżeli się nie ma samochodu. Zobaczcie, że z jednej cebuli, o tutaj, nie wiem, czy to zobaczycie, spróbuję złapać dobrą ostrość. O. Tu jest kwiat, a z tej samej cebuli, o tam w dole, wyrasta następny kwiat. Te cebule są tak mocne, że aż wypchało ziemię. Zobaczcie tutaj, o, nie wiem, czy to będzie widać dobrze. I tak ciągle pada i pada. Tutaj przepiękny majeranek. W tej donicy muszę przeplewić. Myślałem, że już w niej nic nie ma, ale werbena jest. O! Krzaczki werbeny będę musiał wyplewić. Tutaj ozdobne miniaturowe różyczki pięknie dają radę. Tam czosnek naciowy. Nie wiem, co mi się dzieje z pietruszką. Jedna pietruszka rośnie naciowa idealnie, a ta druga karbowana, no niestety coś z nią jest nie tak. Spójrzcie, jaki piękny młody pąk od rabarbaru. Będą piękne w tym roku łodygi. Oj, i chyba będzie ciasto z rabarbarem. A tutaj jestem z tego bardzo zadowolony. O, troszeczkę złapię dalej. To jest jabłoń Marisa. Ciekawostką jest to, że owoce są czerwone w środku. Po prawej albo po lewej będziecie mieli zdjęcie, to wam przedstawię. Jest bardzo wcześnie, oby nie przyszedł mróz.
Tutaj niestety rosła palma. W tym roku były tak mocne wiatry, że po prostu złamał system korzeniowy prawie przy samej podstawie i niestety musiałem ją usunąć. Tam z tyłu kocanka, tu jest chyba cząber, o ile się nie mylę. Tu jest rozmaryn. Tą trawę też muszę wyplenić. A tu popatrzcie, malino jeżyna. Już wypuściła pąki, już wypuściła nowe listki. Jest przeogromna w tym roku. Mam ją od 3 lat. No ich będzie. W tamtym roku było sporo owoców, w tym roku na pewno będzie jeszcze więcej. Trzymajcie kciuki. Musiałbym wyplenić. Naprawdę nie mam kiedy, bo ciągle leję i leję. Zobaczcie, tu się skądś wzięły śnieżynki. Nie wiem, czy przyniosłem do domu z innymi cebulami, czy po prostu tak się skądś wzięły. No ale są. Jak są, to są. Boróweczka, patrzcie, też już puszcza pąki. Jak zwykle narcyzy dają pięknie radę. Tutaj mam miniaturową czereśnię. Ale jakoś nic kompletnie nie widać, żeby miała ochoty puszczać pąki. No tam na dole niby pąki są, na górze również się tu pojawiły. No ale jakoś, jakoś późno. Tam z tyłu marniutka, bo marniutki liść laurowy. I pamiętacie, jak ratowałem żółte krokusy? Patrzcie. Chyba. To są właśnie, o, pąki. Chyba jednak dadzą radę tutaj również. O, to są te, o tutaj. Oj, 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 oj. Tutaj, o, te. Tutaj widać, o, pomalutku. Również tutaj są. Chyba jednak dało się je uratować. Ta paproć została uratowana z tak zwanej półki śmierci. 2 lata chorowała, 2 lata była mizerniutka. Rok temu wypuściła te wszystkie liście, które są o ten i te wszystkie wokół, ale w tym roku bije po prostu sama siebie. Zobaczcie, to wszystko to są zupełnie nowe liście. Będzie przepiękna kępa zielonej paproci. Super. Niestety wśród fajnych wiadomości jest i przykra wiadomość, bynajmniej dla mnie. Moja diosma, którą mam już ponad 5 lat, na tym ogrodzie była posadzona 3 lata temu. Niestety, ale chyba zaliczyła zgon. Będę musiał ją wyciąć, no i wymyśleć coś, co tu posadzić. Tutaj irysy holenderskie dają radę.
Te narcyzy już widzieliście, naprawdę. To jest właśnie z tego samego sklepu co te hiacynty. No po prostu to jest jedna gałązka. Zobaczcie, ile ma kwiatów. No cudo. Po prostu cudo. Jestem bardzo z niej zadowolony. A ten wrzos pójdzie na miejsce właśnie tam, gdzie rosła palma, bo on się po prostu męczy w tej donicy. Pięknie rośnie. No niestety jedno odgałęzienie troszeczkę pada. No zobaczymy, jak to będzie. Jestem spóźniony z tym ogrodem. Mamy w tej chwili właśnie pierwszy dzień wiosny, 21 marzec. Przez te deszcze naprawdę nic nie mogę zrobić. Bałagan mam na całym ogrodzie. Tutaj beton byłoby trzeba wyczyścić karczerem. Nie mam kiedy. I mówię, jak widzicie, trzeba zamieść, trzeba sprzątnąć. Tu jest ziemia, którą trzeba dać do kompostownika, bo to jest po zeszłorocznych truskawkach i poziomkach. Tutaj truskaweczki już też pomału odbijają. No będzie ich to troszeczkę. Na samym środku uratowane cyklameny dały radę, przeżyły. Tylko teraz czekam, żeby się troszkę rozpogodziło, żebym przesuszył ziemię i mógł je wyciągnąć, włożyć do skrzyń i posiać późnym latem, żeby były na okres zimowy. Trzymajcie się cieplutko. No i życzę Wam udanego pierwszego dnia wiosny i żeby ta wiosna w końcu do nas przyszła. Cześć!